O nie! Proszę, nie pryskaj! Proszę!
Ryder, z siecią się nie udało! Burmistrz i Skunks jadą w stronę rzeki!
Pieski, jedźcie nad rzekę. Rabel, zabierz bele siana. Uratujemy kilka zwierzaków. Ustaw barykadę na brzegu rzeki.
Jasne, Ryder! No chodź, króliczku, wskakuj!
Skunks, zabierz skunksa!
Pora polatać, mały smrodku. Maynard, chodź do mnie! Wow! O! Panie Humdinger, może pan nie naciskać tych przycisków?
Dobrze wiem, jak tym sterować. A ten jest do czego?
Złapię was! Koło!
O!
Niezły rzut!
Wspaniale, Zumo! Dobrze kierujesz, Maynard.
O, nareszcie! Znów na twardej ziemi! Taniec szczęścia, taniec szczęścia!
Jej, ale szybko pan wyzdrowiał.
Au!
I wyścigu także pan nie wygrał. Oszust! Natychmiast do posągu Cicaletty.
Ryder, pieski, dziękuję wam za uratowanie Maynarda.
A także burmistrza Humdingera.
Ech, dziękuję, psi patrolu.
Nie ma za co! Bo kiedy są kłopoty ze skuterem, proszę dzwonić po pomoc.
Kto ma ochotę na psie przekąski?
Przekąski?
Świetnie!
Patrol nasz.
Hej, a gdzie podział się waleń? Tu jesteś! Ale co ty robisz? Ryder, ten wieloryb ma problem. Ciągle drapie się po paszczy.
Spróbuj zobaczyć coś z bliska.
Ryder, teraz widzę! Coś utknęło mu między zębami.
Też jadł przysmaki z wodorostów? <laughs>
Może. Rocky, pomóż Zumie wyczyścić mu zęby.
Zielone znaczy jedź! Nie zrobimy ci krzywdy. Tylko otwórz paszczę. Spójrz, ma w zębach kawałek drewna.
O, biedaka musi to bardzo boleć.
Masz rację. Przydałaby mu się szczotka i nitka.
Szczotka? Musi być ogromna do tych wielkich zębów. Spójrzcie, Wally chce nam pomóc. Dobry pomysł, Wally. I z odzysku. Ruff, chwytak! Zaufaj mi, to nie boli.
Jest lepiej, Ryder, ale to drewno dalej tkwi.
Cóż, jeśli szczotka nie dała rady, pora na nitkę.
Zajmę się tym, Ryder.
Lina od koła. Świetny pomysł.
Otwórz szeroko.
Udało się! Dobra robota, pieski. Jak masz kłopot między zębami, to rycz po pomoc.
Nareszcie! Waleń uśmiecha się do aparatu! O nie! Au revoir!
Tak niewiele trzeba wielorybom do szczęścia.
Czyste zęby!
Patronaż.
Spójrzcie, to działa! Przestał biegać. Tu, Oskarze! Twój stary przyjaciel! I znowu to samo! Za tym strusiem!
Megafon! Oskar, stój!
Nie zaprowadzimy go do domu na farmie, jeśli nie zauważy maskotki.
Ale jak mamy go zmusić, skoro wszystkiego się boi?
A może pies kosmita z planety Struś?
Tak! Dobry pomysł, Rubble!
Cześć, Ryder!
Rocky, potrzebny nam struś. Sky, także twój helikopter. A zadanie dla was mam takie.
Jesteś gotowy, Rubble?
Hej, Oskarze, biegnij za mną!
Ojej! Jeszcze trochę, Rubble!
Jesteś cały, Marshall?
Tak, cały. Ale podczas jazdy tak trzęsło, że chyba spadły mi jakieś kropki.
O, spójrzcie! Kucyki witają Oskara w rodzinie!
O!
Nareszcie jesteśmy w domu. Dziękujemy Psi Patrolu.
Nie ma za co, bo kiedy macie kłopoty, to... Na pomoc!
A, mewy! Pa, pa! Sio, sio! Sio, sio! Nic nie widzę! A, o, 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 co za podłe ptaki!
Panie Humdinger, jest pan cały?
Pomocy, kotki! Wzywam was na pomoc! Kici, kici!
Nie sądzę, by kotki mogły pomóc, ale my możemy.
Poczekajcie, kociaki, ściągnę was! Drabina!
Sky, potrzebna nam twoja uprząż.
Już lecę! Pan burmistrz znów będzie latał.
No?
Dziękuję, psi patrolu, za uratowanie mnie i kotków znowu.
Nie ma sprawy, panie Humdinger. Gdy ma pan kłopoty, proszę zamiauczeć po pomoc.
Ha?
A jeśli to nic nie da, to dzwonić po nas!
Bardzo śmieszne.
O nie! Zgniecie mnie pizza!
Nie dzisiaj! Tako, teraz ty! Jest jeden i drugi, a kanapka? Mniam!
O! Dobrze, pieski. Niech każdy złapie za rower Denego i ciągnie w dół.
Nie ma sprawy, Ryder.
Nie, dzięki. Nie trzeba. Dam radę. Ło! To za szybko! Nawet dla mnie!
Musimy złapać odważnego Denego, pieski!
Burger! Ale dobry!
Uwaga!
Jedź! W górę, Danny! Pociągnij rączki kierownicy!
Uff, dzięki. Teraz muszę tylko dolecieć do ściany!
Chase, pieski, zatrzymajcie go siecią!
Jasne! Pieski, robimy sieć! Wow! Sieć!
A my pomożemy ci wylądować.
Myślę, że to jest fantastyczny pomysł. <laughs>
Tak! Juhu!
Psi patrol jest najlepszy.
Ale jazda, moi fani! A najlepsze ujęcia tej sztuczki zawdzięczamy psiemu patrolowi. Dzięki, Ryder!
Hej, bo gdy sztuczka nie wychodzi, to dzwoń po pomoc!
Albo po obiad! Dziś serwujemy pyszną taco burgero kanapko pizzę. Mniam!
Ocaliłeś mój obiad? Świetnie! Ryder, ty też zasłużyłeś!
Nie, dzięki. A masz coś innego?
Tylko to jabłko.
Świetnie!
Kolumna! Zaraz wpadnie do rzeki! Sky, dasz radę ją złapać?
Chwytak!
Dobra robota, Sky! Spotkajmy się przy patrolowcu.
Mandy, uwolnię cię raz, dwa! Narzędzia!
<laughs> Tracker, Mandy chce pojechać do domu.
Słuchajcie, spójrzcie na te znaki łap na kolumnie. Są takie same jak te dziwne ślady.
Więc tych śladów nie zrobiła żadna wielka łapa, tylko kolumna? Z pomocą małpek.
Dzięki, że uratowaliście tę kolumnę, Ryder.
Nie ma sprawy, bo gdy masz kłopoty, to po pomoc! Tak, Mandy?
Hej! Znalazłem resztę kolumny!
Może w dawnych czasach ludzie używali tego, by robić ślady i odstraszać zwierzęta.
Może. Mnie te ślady mocno wystraszyły.
Teraz nikogo już nie wystraszą, bo relikt będzie w muzeum.
O, to zabawka małpek.
Już wiem! Mogą pobawić się tym! Chyba chcę, żeby pójść za nim.
A gdzie burmistrz Humdinger? Może ma kłopoty? Rocky, chodź ze mną.
Ale nie wzięliście żadnego ciasta.
A dostaniemy na wynos?
W sumie to czemu nie? Powodzenia!
Ojej! O, dobrze! O nie, trochę wolniej!
Panie Humdinger, proszę się nie ruszać, albo ten niedźwiedź będzie pana...
Gonił? Już tego próbowałem!
Ale Ryder, jeśli nie może uciec...
To może stamtąd tylko wylecieć. Sky, potrzebujemy cię.
Oto pies, który lata!
Niech pan się trzyma, burmistrzu.
Nie mam wyjścia. Inaczej te misie wystrzelą mnie na czubek drzewa. O!
Ryder, już prawie jestem.
Dobrze, opuszczaj uprząż. Poczekaj, jeszcze chwilę. Teraz!
Mam go!
Dobrze, Rocky, a teraz ciasto. Możesz sprawić, żeby latało?
Wiedziałem, że ten balon się przyda. <laughs> Spójrzcie, to latające ciasto!
Powietrzny deser! Pomoże wam wrócić do domu.
Dziękuję wam za ratunek.
Nie ma sprawy, burmistrzu, bo gdy ma pan kłopoty, proszę wołać o pomoc.
No i jednak nie dostałem ciasta.
A więc wróciliście w samą porę. O! O! A oto nowa fryzura z ciasta.
Patrol nasz.
Teraz!
To posąg Cicaletty, więc przelatujemy nad ratuszem. Dolecieliśmy do Zatoki Przygód.
Cicaletta wskazała wam drogę.
Hurra! <laughs>
Wow! Oto i ona, Ryder.
Gotów, Rocky?
Jasny, Ryder.
To zapalaj!
Zaraz będziemy w domu, Corni. Jeśli znajdziemy farmę. Świetnie!
Głowy w górę i biegajcie w koło.
Widzimy was, Sky.
Ja też was widzę. Czy to krowy?
Tak, oświetlają wam drogę.
Och, a oto mój Corni. <laughs> O! <laughs> Tęskniłem za tobą, prosiaczku. <laughs>
Hej, słuchajcie! Udało im się!
Tak!
Sky i Corni są bezpieczni.
Tak!
Dziękuję wam!
Juhu!
Tak! Awaria usunięta! Mamy prąd!
Dobrze, że nic wam nie jest.
Dzięki za sprowadzenie Korniego. Dziękuję wszystkim!
Żaden problem, farmerze. Jeśli będzie pan w potrzebie, to na pomoc. <laughs>
Hej, Sky! Było strasznie? Spokojnie, mały! Jak miałam się bać z takim dzielnym drugim pilotem? Prawda, Corni?
I tak nasz Corni został latającym prosiakiem.
Jestem wdzięczny psiemu patrolowi za uratowanie najważniejszej rzeczy na świecie.
Tej wielkiej bryły złota?
Nie. Mojego nowego przyjaciela z całą rodziną.
O!
Ale z powodu tej bryłki także się cieszę. Teraz muszę tylko jakoś dostarczyć ją do Zatoki Przygód, by zrobić niespodziankę.
Mam pomysł, wujku Otisie. Rubble, możesz wziąć wagonik z bryłką na hol?
Żaden problem dla tego psa.
Wujek Otis, dobrze, że nic ci nie jest. Dzięki psiemu patrolowi. Ale musisz skończyć te swoje poszukiwania. Któregoś dnia naprawdę zrobisz sobie krzywdę.
Rzucić poszukiwania? <laughs> Ale wtedy nie mógłbym ci dać tego prezentu.
Dla mnie?
Tak, dla mej ukochanej siostrzenicy.
Ach, dziękuję. Czyż nie jesteś moim jedynym i ukochanym wujkiem?
A co zamierzasz zrobić z resztą tej wielkiej bryły złota?
Jedyną słuszną rzecz. Oddam Zatoce Przygód, żebyście wreszcie mogli naprawić te stare tory.
Zrobimy złote tory? To będą najpiękniejsze tory na całym świecie. Wspaniale! Hurra!
Hurra! Tak, udało się! Bo kiedy macie kłopoty ze złotem, wołajcie o pomoc!
Patronaż!
To Sid!
Ma zablokowany ster.
Sid, tu Ryder. Masz uszkodzony ster i nie kontrolujesz statku. Wyłącz szybko silniki.
Może Ryder ma rację, panie kapitanie szefie Sid. Od tego wirowania zrobiło mi się już niedobrze.
O, tak, mi też. O, dobrze, wyłączamy silniki. O, a!
Czemu wciąż płynie? Prawie wpadł na te ryby.
Awaria jest poważniejsza i statek kręci się dalej. Marshall, wystrzel chwytak i złap łódź Sida. Szybko!
Ja? Ale nie umiem celować.
Ja muszę kierować, nie mogę wystrzelić. Po prostu obserwuj piłkę, łódź i skup się.
Dobrze. Obserwuję tę łódź. Spokojnie. I teraz! Mówiłem, że nie umiem.
Dasz sobie radę, Marshall!
Obserwuję łódź, skupiam się.
Wow!
Uff! Nie wierzę, że się udało!
Tak! Wiedziałem, że dasz radę. Jesteś wspaniałym pieskiem.
To miejsce to raj dla nurków!
Ryder, jeszcze raz dziękuję za ocalenie tego miejsca i domu Robala.
Nie ma za co, mały. A kiedy masz kłopoty, to po pomoc!
W tym wraku na pewno został jakiś skarb i ja chcę, chcę, chcę go mieć!
Pa, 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 patronaż.